Dzień dobry, witam w programie Na Temat, nazywam się Masato, no i kontynuujemy sobie naszą przygodę z partykułami w języku japońskim. Jak sami widzicie, tutaj już kilka partykuł no, oznaczone mamy, więc jesteśmy bezpieczni pod tym względem. A dzisiaj mamy do czynienia z partykułą wszystko, wszędzie, naraz. Jeśli chodzi o partykułę ni, absolutnie nie ma innego sposobu, żeby opisać ją jako po prostu wszystko, wszędzie, naraz. To jest kość zgryzoty, żeby zrozumieć, w jak wielu kontekstach partykuła ni się pojawia. Jak sami widzicie, tutaj mam przygotowane zdania i to są wszystko e, zdania, na bazie których będziemy sobie ocenia, będziemy sobie po prostu pojedyncze znaczenia tej partykuły opisywać, tak? Więc e, tutaj dopiero mam przykładowe zdania, takie wymyśliłem, ale ona jest tak niesamowicie wszechobecna, w tylu rzeczach występuje, że jedyne, co nas ratuje, to właściwie to, że możemy sobie ją tak jakby podzielić tutaj na pewne mm, osobne partykuły ni jakby i dlatego każdą z takich, z tych innych znaczeń, jak to tłumaczymy, zaznaczyłem innym kolorem. Więc partykuła ni od, y, można przetłumaczyć jako w, od, dla, na, o oraz do. Gakko, szkoła, tak? I k zmierzać, zmierzam do szkoły. Chodzi o to, że chcę powiedzieć, że ja idę do szkoły, że zmierzam do szkoły i dlatego tutaj jest partykuła ni jako do, czyli ona jest używana w kontekście jakichś miejsc, że jakieś miejsce, że coś jest w, jakim miejsc, w jakimś miejscu albo idę do jakiegoś miejsca. Jeszcze czasami może się wydarzyć, że tutaj dojdzie do przypadku ze, ale o tym może później. Więc pierwsze zdanie, zmierzam do szkoły. To jest dość proste, żeby to zrozumieć. Gdyby partykuła ni opierała się tylko i wyłącznie na do, to bylibyśmy już zadowoleni, to byli, to mieli już byśmy całą lekcję za sobą. No ale niestety nie tylko. Kolejne zdanie to tomodachi ni kureru. Kureru oznacza otrzymać od kogoś i to znaczy, że my darzymy tę osobę w jakiś sposób sympatią, jesteśmy wdzięczni za to, że otrzymaliśmy to, co otrzymaliśmy. To jest czasownik. Kureru. No i teraz tomodachi rzeczownik, wiadomo, i teraz y, otrzymać, o, otrzymać od przyjaciela. Czyli tutaj w tym przypadku będziemy sobie to tłumaczyć jako po prostu od. Powiem wam, że właściwie jedynym sposobem, jaki ja odkryłem, jeżeli chodzi o partykułę ni, jest po prostu przyzwyczajenie się do tego, że ona jest właśnie wszystkim wszędzie naraz i po prostu pojedyncze klepanie sobie zdań po kolei, no i zapamiętywanie tego, w jakich okolicznościach tej partykuły używamy. Otrzymać od przyjaciela. Tomodachi ni kureru, czyli przyjaciel od otrzymać. Otrzymać od przyjaciela. Więc tutaj partykuła jako po prostu Od, że od kogoś albo od czegoś. Następny przypadek to będzie tomodachi ni ageru, które, jeżeli ktoś już się domyślił, jest przeciwieństwem tego pierwszego. To znaczy, kiedy w pierwszym mieliśmy tomodachi ni kureru, czyli otrzymałem od przyjaciela, otrzymać od przyjaciela konkretnie, tak w tym przypadku będziemy mieli do czynienia z dałem przyjacielowi. Że tutaj znowu mamy od, tylko tym razem, że tutaj mamy, że tutaj mamy po prostu dla. Ja to przetłumaczyłem dla, dlatego żeby się nie myliło to z od, bo kiedy znaczenie jest takie, że my coś dostajemy od, to teraz chcemy powiedzieć, że coś dla kogoś, tak? Czyli, czyli dać dla przyjaciela. Dać dla przyjaciela. Dlatego tutaj dla. Bo gdyby to było dać od przyjaciela, to by to, to totalnie nam zepsuło, bo to by było to samo, tak? Dlatego tutaj dla. Dać dla przyjaciela. I tak, jak dobrze się przypatrzyliście, to czy ni oznacza nam od czy dla, zależy od tego, co znajduje się po ni. Więc dlatego tutaj kolejny przypadek tłumaczenia. Następny przypadek partykuły ni to jest, kiedy ona opisuje nam, że coś jest w jakimś konkretnym miejscu się znajduje. Czyli nie, że my zmierzamy do jakiegoś konkretnego miejsca, czy od kogoś albo dla kogoś, tylko że coś się znajduje w konkretnym miejscu. I teraz taki prosty przykład. Hondana no ue ni hon ga aru. To jest takie zdanie masło maślane trochę, ale żeby pokazać jak najlepiej. Hondana oznacza półka na książki. Tutaj jeszcze hondo piszę. No i ga aru to już widzicie tutaj, więc e, wiele razy pisałem. No, więc tutaj mamy do czynienia z znaczeniem typu na, że coś jest na, więc na górze półki z książkami książka istnieje, czyli książka jest. I dlatego tutaj jest ni, że na, w tym sensie. Tutaj jest ni w kontekście, że na, że na czymś znajduje się dana rzecz. Kiedy mówimy o godzinach, gdy mówimy o godzinie w języku japońskim, że robimy coś o konkretnej godzinie, używamy partykuły ni. I tutaj jest przykładowe zdanie e, shichiji ni okiru. Shichiji to jest e, siódma o, no bo nie powiemy wstać, możemy też powiedzieć wstać na siódmą. I wtedy tutaj moglibyśmy to przetłumaczyć jako na, więc to nas ratuje. Wstać od siódmej też daje radę, zobaczcie. Wstać dla siódmej to już trochę mniej. Ale widzicie, że to się czasami w języku polskim pokrywa. Nie zawsze, ale zobaczcie. Wstać na siódmą, wstać od siódmej, wstać w siódmą to już nie, ale wstać o siódmej jak najbardziej. Więc tutaj przykład jest taki, że moglibyśmy to przetłumaczyć na kilka z tych tutaj wariantów i dzięki temu nas to trochę ratuje, że ma to większy sens, dlaczego tutaj znajduje się partykuła ni. No i ostatni przykład partykuły ni, kiedy coś oznacza w.
Że coś jest w czymś na przykład. No i tutaj mamy zdanie tanuki wa nihon ni iru. Tanuki jest to po prostu jenot, przypomina szopa. Jeśli chodzi o szo-, jeśli chodzi o jenota, istnieje w Japonii. Jeśli chodzi o tanuki, jeśli chodzi o jenota, istnieje w Japonii. Nie powiemy istnieje na Japonii, istnieje od Japonii, istnieje dla Japonii, istnieje o Japonii, istnieje do Japonii. Nie, powiemy istnieje w Japonii. Dlatego tutaj jest to tłumaczone jako w. I zacznijmy sobie od pierwszego przykładu. Tsukue no shita ni ryukusaku ga aru. Tego już nie musimy dopisywać, bo mamy ten trzon, który jest dla nas najważniejszy. Jak myślicie, co tutaj symbolizuje partykuła ni? Dam wam trzy sekundy na odpowiedź. To było w razie czego. trzy sekundy to jest absolutnie nic, jeżeli chodzi o odpowiedź, ale y, chciałem po prostu, że może się domyślicie. Shita, jak powiedziałem, to jest dół, więc na dole biurka. Na dole biurka. Więc na dole biurka jest plecak. To o to chodziło w tym zdaniu. Przejdźmy sobie do następnego. Byoin ni deru. Byoin ni deru. I teraz gdyby nie to deru, to byoin ni mogłoby znaczyć i w szpitalu, i od szpitala, i dla szpitala, i, i na szpitalu, i o szpitalu, i do szpitala. Może o szpitalu to tak nie do końca, bo tu nie mamy do czynienia z godziną, ale wiecie, po prostu prawie wszystko byśmy tu mogli podpasować. Dlatego to, co znajduje się po niej, mówi nam o tym, o co chodzi w całym zdaniu. Więc byoin, jak już wspomniałem, to jest szpital, deru oznacza wychodzić, więc dam wam trzy sekundy na odpowiedź. Oczywiście chodzi o wychodzić od szpitala, które przetłumaczylibyśmy bardziej zgrabnie, dlatego tutaj dorysowałem ze szpitala, ale od szpitala też w miarę się to jakoś klei w głowie. Czyli, że wychodzić ze, wychodzić ze szpitala, wychodzić od szpitala. Hairu jest czasownikiem, który oznacza wchodzić, więc dam wam trzy sekundy na odpowiedź. Tak, oznacza to wchodzić do szpitala. Czyli tutaj mamy do czynienia z tym tłumaczeniem partykuły ni jako po prostu do. Wchodzę do szpitala. Wchodzę do szpitala. Z tym, że tego się nie odmienia, więc wchodzę do szpital. Albo wychodzę ze szpital. No i ostatnie zdanie, które sobie stworzyłem. Jimusho wa tatemono ni aru. Jeśli chodzi o biuro, budynek, tatemono to jest budynek, aru być, rzecz nieożywiona. Więc teraz dam wam w takim razie trzy sekundy, żebyście się domyślili, co w tym zdaniu robi partykuła ni. Ok, odpowiedzią jest po prostu w. Czyli jeśli, jeśli chodzi o... Zobaczcie, tutaj sobie wróćmy do naszego startowego koloru. Jeśli chodzi o Biuro, tak. Jeśli chodzi o biuro, istnieje, znajduje się w budynku. Nieważne jakim budynku, chodzi o to, że opisujemy, że coś jest w czymś i wobec tego, że coś jest w czymś, no to właśnie tutaj w znaczeniu w występuje partykuła ni. Więc ja bym po prostu radził, żebyście byli przygotowani na to, że partykuła ni będzie się pojawiać w różnych znaczeniach, w tłumaczeniu znaczy, i y, po prostu mieli gdzieś tam z głowy to, w jakich ona rzeczach występuje. Tutaj sobie napiszemy, że to jest partykuła ni. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału na temat partykuły ni. Następnym razem będziemy już sobie kończyć te takie e, pojedyncze partykuły, to znaczy te takie super, super, super ważne i przejdziemy do takich, które też są istotne, ale bez nich da się przeżyć. Powodzenia w dalszych etapach. Matany.